Siemanko, słuchajcie, nie uwierzycie. Zamówiłem dla żony garki, a zobaczcie, co przyszło. W tych czasach naprawdę nie można nikomu, kurde, ufać. Nie wiem w ogóle, jak ja mam to teraz wytłumaczyć żonie. Zobaczcie, co przyszło. No to przecież to jakieś żarty są. Przecież ja tego nie zamawiałem. Pelet jakiś. O co tu chodzi? Tutaj. Nie wiem. I następny pelet. Tu jakaś zanęta. Następny pelet. Kurde. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Naprawdę. Miały być garki. Kulki. Kulki. Kulki zanętowe. Tu jakaś zanęta znowu. Zanęta. No jest tego trochę. Naprawdę nie zamawiałem tego. Nie wiem, nie wiem, gdzie te garki. No ale dobra, przyda się chyba. Trochę wędkuję. Gorzej jak żona zaraz przyjdzie i to wszystko zobaczy. Kochanie, garków nie ma.
Garnki mi zamówiłeś dla siebie, zanęty pozamawiałeś, jakieś kulki, no co nie zamówiłeś?
To ja se nie zamówiłem zanęty, to pomyłka jest jakaś.
Ja na garnki czekałam i co?
No ale no, ja ci tego nic nie zrobię, no zobacz.
Nie, zamówiłeś sobie, o, jak zwykle myślisz tylko o sobie, żeby tylko sobie zrobić, no co?
Ja nie wiem, o... Przestań, to w życiu ja bym nie zrobił takiej sytuacji.
Nie, no zamawiałeś sobie, wiesz, ile to kosztowało, wiesz, tu miały być moje garnki, ja czekam na te garnki. Czym ja ci teraz będę gotować obiad?
Dobrze, no... Dobra.
Proszę bardzo, no sobie zamówił.